Cześć, witaj na kanale Quizuj z Foxem. Dzisiaj czeka na ciebie trudny test flag. Masz tylko 5 sekund na odpowiedź. Założę się, że większości nie zgadniesz. No to sprawdźmy. To lecimy z pierwszą flagą. To flaga Urugwaju. To flaga Japonii. To flaga Belize, niewielkiego kraju nad Morzem Karaibskim. Prawidłowa odpowiedź to Mozambik. To flaga Malediwów. Turkusowa woda, plaże. Ech, czemu ja tu jeszcze siedzę? Prawidłowa odpowiedź to Australia. Flaga Monako. No cóż, to jak Polska, tylko na odwrót. Prawidłowa odpowiedź to Portugalia. To flaga Austrii. Zanim przejdziemy do ostatniego pytania, jeśli chcesz więcej takich quizów, zostaw łapkę w górę. A jeśli jesteś sprytnym lisem, głodnym kolejnych wyzwań, zasubskrybuj. Dobra, pora na ostatnią flagę. To flaga Cypru. Daj znać w komentarzu, ile flag zgadłeś i jakie quizy chcesz w przyszłości. Dzięki i do zobaczenia.